Dzień dobry, witam was w kolejnym filmie na kanale. Widzimy się oczywiście w GeoGuessrze i dzisiaj po raz kolejny zmierzymy się w duelach. Jak widzicie, udało mi się utrzymać w Masterze jeden w zeszłym tygodniu, także e, jest sukces. Nie spadłem od razu w pierwszym tygodniu. Mam nadzieję, że e, tą passę utrzymam nieco dłużej. Zresztą zobaczmy, jak wygląda e, na ten moment. Aha, no nie mogę to powiedzieć, zobaczmy, że zagrać grę. W każdym razie, e, na start ciebie, widzu, chciałbym prosić o zostawienie łapki w górę i subskrypcji. Bardzo chciałbym dobić pięćset subów jak najszybciej się da. Mam nadzieję, że uda się to przed moimi urodzinami, które mam w połowie maja, więc jeżeli możesz mi w tym pomóc, będę bardzo wdzięczny. E, na moment, kiedy to nagrywam, jest nas trzysta osiemdziesiąt trzech. Ostatnio ten wzrost jest trochę większy, więc mam nadzieję, że ta tendencja się utrzyma. Z góry dziękuję i już więcej nie gadam. Lecimy z tematem. No i dzisiejszy odcinek zaczniemy od rywalizacji z Wianoćką z... Czekaj, to jest Słowenia czy Słowacja? <laughs> Mi się myli. Nie, to jest słoweńska flaga chyba. Nie, słowacka, pardon, to jest słowacka, tak, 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 bo słoweńska ma niebieską tarczę. Dobra, gdzie jesteśmy? Mm, słońce mamy, dobra, na północ, to jest R P A, na pewno, nie mam żadnych wątpliwości. Walimy blisko Johannesburga, to jest w miarę zielono, więc myślę, że nie jest to głupi strzał. Ta część raczej odpada, bo tu jest bardziej sucho. No, chyba że się mylę, może to jest jakieś miasto takie pojedyncze, które jest w miarę zielone. Możliwe. A na południu to było niedaleko East London, okej. Też ma to sens. W każdym razie byłem... Nie, byłem dalej, okej. Byłem kapeczkę dalej, ale na tym etapie to nie robi zbytnio różnicy. Dobra, co my tu mamy? Aha, to są Stany. Okej, zielono płasko w tych Stanach. I to wygląda... Mm, hmm, hmm, hmm. W miarę taki cieplejszy klimat mi się wydaje. Dałbym może jakieś Tennessee, Alabama, coś w tych okolicach bardziej, wiecie? Tak by mi w miarę się zgadzało. I guess. Ale przekonamy się. A nie, jednak na północy to było. No dobra, może być. Na szczęście nie mam mnożnika, to aż tak dużo punktów nie stracę, chociaż tysiąc dwieście to nadal względnie dużo. Stety, niestety. E, ale dobra, nie załamujmy, nie poddajmy się nic, lecimy dalej. E, Sinflat, Pousada, yy, Quedrada, dobra, to jest po hiszpańsku bądź portugalsku. Czekaj, czy... Tak, to jest portugalski. E, co tu jest na tym znaku? Passarella, Barracas de... Ehm, dobra, gdzieś w Brazylii jesteśmy prawdopodobnie. No dobra, byliśmy w Brazylii. Chłop, nie, co? Chłop skipnął? Może A F K jest, albo nie zdążył kliknąć. Mam nadzieję, że to drugie, bo nie chciałbym grać z kimś, kto jest A F K. No wiadomo, z jednej strony fajnie, bo darmowe punkty, ale wolałbym je zdobyć uczciwie. E, w sensie w uczciwej walce, o, w ten sposób. Okej. Mm, hmm, hmm, hmm. Znak jest po lewej stronie. To jest ciekawe. Słońce mamy na południe. Kamera jest nisko. Kamera jest nisko. Bardzo ciekawe. Low kamera, no to tak. Może to być Panama.
Ale czy to może być Panama? Nie wiem, nie wiem. Nie wiem, nie wiem. Zobaczymy, nie? Najwyżej, najwyżej spudłuję. Ha, to, to była Japonia jednak. A mia miałem myśl na temat Japonii, ale stwierdziłem, że nie, no to nie może być Japonia. A jednak była. Jednak niestety była. A teraz co? Yy... Dobra, no teraz już wiem, że to jest Japonia na sto procent. No i była Japonia, ale przeciwnik znowu jest bliżej niestety. To mi się nie podoba tak trochę. Bardzo niedobrze. Kurde, chyba to przegram, wiecie. Yy, dobra. Słońce tak nijak w sumie. Niebieski znak, potem zielony. Yy, nie wiem, to są, są Stany. Bądź północny Meksyk. Damy takie pogranicze i zobaczymy, co z tego wyniknie. Zobaczymy, co z tego wyniknie. Okej, nowy Meksyk, ale czy przegram? Jeszcze chyba nie. Nie, dobra, jeszcze żyję. Jeszcze żyję, ale kurde, chyba przegram, to wiecie. No, nie idzie, nie idzie mi w dzisiejszej partii. Przeciwnik widać, że nie w kij dmuchał. E, dobra, mm, wiadomo, Bałtyk, ale, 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 ale. Dobra, damy północną Litwę. Na Estonię mi to chyba nie wygląda, chociaż to może, nie, no to może być też Estonia, niestety nie widzę znaku zakazu, bo one są dosyć charakterystyczne mimo wszystko dla państw bałtyckich. No i to była Estonia, ale dobra, byłem bliżej, więc żyję. Jeszcze żyję. Na całe szczęście. Zobaczymy dalej. Yy, Tilma numer jeden. Szkoda, że tam tego znaku nie widzę. Blachę masz żółte, no dobra. Tego też niestety nie rozczytam. Ale to nie są całkiem... Bardziej środkowe Niderlandy bym walił tutaj, wiecie? Chociaż, chociaż nie, to może być nawet tu. Na, na północ to było, kurde, no. Szkoda. G G. Nie zaczynamy za dobrze niestety, ale mam nadzieję, że to się zaraz poprawi. Dobra, zobaczmy, jak tabela wygląda na ten moment. Yy, no, średnio. Wypadałoby wygrać, dlatego Avocado Tree. Yy, witam bardzo serdecznie, gracza z Belgii. Chłop z Mastera jeden ma tysiąc siedemdziesiąt siedem elo, no to będzie trudne podejście, jeszcze N M P Z. O, oj, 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 no to zaczynamy grubo. Zaczynamy grubo. Hmm, co to może być? Nie mam zielonego pojęcia, <laughs> damy południowy Meksyk. To jest czysty strzał, nie mam absolutnie... To może być nawet w Irlandii gdzieś, a nawet w Indonezji. No i to była oczywiście Irlandia Północna. Eee, no, chyba dzisiaj nie jest mój dzień. Dobra, to są Indie. No, nie, to nie są Indie. Yy, to będzie, czekaj, taka do dupy kamera? W Afryce? No Kenia nie, no bo w Kenii mamy tą wysoką jakość kamery. To może być... Dobra, to w Nigerii można takie coś spotkać, spróbujmy. Dobrze, dobrze, dobrze. Okej. Tym razem się nie machnąłem. Zobaczmy dalej. Yy... O, jakie fajne boisko w ogóle. Pff, O mój Boże. Dobra, blachy masz unijne, widzę. Masz żółte blachy z tyłu. Może być jakaś dziwna Irlandia? Nie wiem. Nie mam pojęcia, absolutnie, nie? Co to może być? Jakaś, nie wiem, Norwegia? Nie wiem. Z- zero pomysłu, absolutnie. Totalnie, nie? Nie wiem, nie wiem. Nie mam pojęcia. Roślinność też mi nic nie mówi, nic mi tu nic nie mówi. To była Norwegia! <gasps> Mamy to dobrze. Ale naprawdę śliczny stadion w, w takim super miejscu, nie? Naprawdę. Oh boy. No dobra. Co to może być? No, śródziemnomorski klimat to jest logiczne. Grecja? Sprawdźmy. To może być nawet... Nawet Włochy mogą być jakieś na Sycylii. Może być, nawet Izrael to może być, bo to wszystko wygląda podobnie miejscami. Okej, to była Grecja, jakaś wysepka. A jaka? Cholera wie, ale jakaś tam była. Dobra, w każdym razie byłem znowu bliżej, więc e, powoli go... <laughs> O Boże, co to jest? Pff, nie wiem, jedyne co mam to Brazylia w tym przypadku. Jedyny pomysł, nie? Tak to nie wiem nic, kompletnie. W sumie tylko Brazylia chyba to może być, bo jest górzyście, jakieś pola trzciny cukrowej, piachy. No w Brazylii takie miejsca są na Google Mapsach. Co? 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 Eee, mhm. Jedyne wytłumaczenie, jakie na to mam, to że gościu kiedyś tą lokację miał i zapamiętał, gdzie to jest. Bo inaczej ja nie wiem, po czym on by miał strzelać konkretnie tam. Nie wiem. Jeżeli ktoś wie, może mi napisać, bo ja jestem zdziwiony, nie? Jestem w szoku. Dobra, lecimy trzecią partię. Na razie dzisiaj idzie okropnie. Zobaczymy, może trzecią chociaż uda się wygrać, żeby się nieco odkuć. Dobra, witamy przeciwnika z Francji. Master dwa i niskie dosyć elo, w sensie niskie względem mojego, więc jest jakaś szansa. Dobra, to jest no move, w porządku. Mm, co to może być? Pomyślmy. Yy, słońce mamy mocno na północ. Znaki nie są szwedzkie. Ale czy to może być Norwegia? Takie trochę... Aha! Serio? Nie. Co? Nie, nie. To jakieś Czechy prędzej już. Mi się wydawało, że ten znak był żółty z tyłu. Czy mi się, czy mi się przewidziało po prostu? Mi się wydawało, że on był żółty. I chciałem dać Polskę, ale stwierdziłem, nie no, gdzie? No to nie jest Polska, nie? Kurde, no, co za gówno. Mi się wydawało, że on był żółty. Ajajajajaj. No dobra. Eee, no to już w ogóle. Eee, gdzie mamy słońce? Mamy tak na półkuli teoretycznie północnej powinniśmy być, albo blisko północnej. No to no, w sumie nic nie daje, bo to mogą być nadal Filipiny. Eee, dobra, spróbujmy Kolumbię. Ja nie wierzę, Tajlandia, no. Ach, no nie, no to nie jest mój dzień. Definitywnie, nie? To nie jest mój dzień.
Adziam Bay Security Monitoring Solutions. Mafunda Nyamuka. Okej. Um, hmm. Riverside Bordry Hank. No dobra. C J. O. C J. What up, C J? Dobra, to jest R P A. To gdzieś blisko Botswany już. Definitywnie. No, no. To musiały być te okolice. No jestem kapkę dalej znowu. No niedobrze. No, szykuje się trzecia porażka. Trochę lipa. Trochę lipa, nie? Ej, dobra. No to wiadomo jaki kraj. Nawet nie myślimy, po prostu strzelamy w Niderlandy. Czy tam Holandię, jak zwał, tak zwał. Eee, I tyle, no bo to trzeba skipnąć, bo i tak tu się nic nie dowiem więcej. Poza tym, że jest jakiś jeden dom, ulica Shrab... Shrabwen, Shrabwen, czy tam nie wiem jak tam przeczytać, jakieś dzikie rondo, no. No to i tak bym się nic nie dowiedział, no. Byliśmy w sumie nie wiadomo gdzie. No, Pardelanden, Shrab, aha, Shrabdalen czy coś tam, to jest niby jakaś dzielnica czy coś. Okej. Grupy Scolaire Gaston Berger. Gaston Berger. No dobra, to jest yy, Senegal. Zważywszy na to, że to jest miasto, to raczej walę w Dakar. No, myślę, że to jest jedyne rozsądne wyjście w tej sytuacji. No chyba, że to jakieś tchie, Fies, ties, nie wiem, nie, nie wiem jak po francusku to wymówić. No, to był Dakar. No, okej. Takie do skipnięcia. Runda do skipnięcia, okej. What now? U, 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 u. No to ciekawe. Eee, no, bardzo ciekawe. Co to może być? Hmm. Jakieś Węgry? Może? W, Ka w Kar Karpatach? Nie wiem, albo blisko Słowacji? Sprawdźmy. Chorwacja! No ma to sens. No ma to sens. Kurde no. Oj, nie idzie mi dzisiaj, no. Tak, w poprzednich odcinkach szło mi całkiem nieźle, tak dzisiaj jest, kurde, ciężko. Eee... To będą Niderlandy? Chyba tak, ale czekaj. Chyba tak, no blach kurde nie widzę, ale wydaje mi się, że tak. To przy granicy z Niemcami gdzieś już prędzej bym walił. Zobaczymy zresztą. Najwyżej przegram. Tak, to są Niderlandy. Dobra, dobrze ten znak zauważyłem. Teraz mam sto procent pewności, że kliknąłem w dobre państwo przynajmniej. Ale dosyć ryzykowny region. Jezu. No ale ja mam problem z Niderlandami, żeby rozpoznać region. Wydaje się, że to jest gdzieś koło Niemiec, a dupa. Się okazuje, że to jest blisko Rotterdamu i elo. No cały kraj jest w sumie dosyć podobny, nie? To jest też problem. Dobra. Sitio Arcul... Okej. To jakiś obszar archeologiczny. Słońce jest mocno na północ. Ho. To jest ciekawe. Czyli co? Czyli Argentyna wychodziło. Dobra, spróbujmy. Takie góry, no mogłem w sumie bardziej na północ zaś jeszcze. Bardziej, no, Catamarca, La Rioja. Te dwie prowincje gdzieś tutaj, bo tu jest bardziej płasko już. No ale dobra, no może przeżyję. Kurde, mogłem dać na północ, no. Aaaa, po co dałem na południe? No nic, G G. Słabo, słabo.
Szykuje się spadek, widzowie. Oj, szykuje się spadek, chyba że w kolejnym odcinku, który nagram, się odbije. Ale to przekonacie się w następnym odcinku. Ja wam w tym odcinku dziękuję za uwagę. Mam nadzieję, że widzu, że miło spędziłeś czas. Jeżeli tak, zostaw łapkę w górę, chyba będę bardzo wdzięczny za każdą formę aktywności. Wiadomo, to napędza kanał. Eee, statystyki, zasięgi, bla bla bla, wiecie o co chodzi. Do usłyszenia w kolejnych filmach i cześć!